Siemka to eMKa, witam was na kolejnym odcinku serii od 0 do Albiończyka. Dzisiaj chcielibyśmy sobie porozmawiać o skrzyneczkach, raczej zrobić opening skrzyneczek za potęgę i łaskę. Czyli Might and coś tam. Jak to się nazywało? A, Favor. Mamy taki pasek, który, no ostatnio rozmawialiśmy już o nim. 20 tysięcy co tydzień można sobie nabić. Jeśli nie damy rady, nie zdążymy w danym tygodniu, to przechodzi nam na kolejny tydzień i możemy sobie w następnym tygodniu dopełnić, ale tracimy wtedy tak jakby możliwość jednej skrzyneczki zdobycia, bo przez 2 tygodnie na przykład napełniamy jedną zamiast dwóch. A więc tutaj nabiłem w ostatnie 2 tygodnie tutaj skrzyneczkę kolejną, już mam dwie takie. Podczas nabijania tego paska wypadają nam punkciki tej łaski, które tutaj mamy na dole, nam się zbierają i też razem z tymi punktami potęgi lecą nam też te punkty łaski z wszystkich tych aktywności. Także powoli, powoli tutaj się nam zbierają, a dodatkowo na tych progach jeszcze dodatkowo dostajemy tutaj takie dość spore wartości. Także warto niby to robić, co tydzień fajnie ten pasek sobie wypełnić, ale teraz właśnie, bo i tak robimy ten pasek na dole, prawda? Chcemy tutaj dostać chociażby tego orła za 40 parę milionów. Ale właśnie. Czy ta skrzynka jest warta tego potu, nie? Bo i tak ją będziecie robić, ale czasami będziecie po prostu się pocić, żeby tylko dobić ten pasek, bo ojejku, bo stracę. No właśnie, zobaczmy, czy aż tak jest tego warta ta skrzynka. A dodatkowo zobaczmy jeszcze, co możemy kupić za punkty łaski. Mamy tutaj 200 tysięcy fejma za tylko 2000 punktów, czyli bym mógł sobie kupić aż 13 takich książek, co by mi dało w sumie 2,6 miliona fejmu. Combat fejmu oczywiście. Czyli PvE. Czyli całkiem sporo. Czy warto z tego zrezygnować i kupić sobie skrzyneczki? No ja się dla was poświęcę i kupię sobie takie 4 skrzyneczki i zobaczymy, czy coś z nich sensownego wypadnie. Także mamy do otwarcia 4 skrzyneczki, te mniejsze i dwie większe, więc może zaczniemy od tych mniejszych. Co my tutaj mamy? Lód. Lód daje nam 2 razy po 100 tysięcy, po 100 tysięcy w książkach. No, jakieś woreczki na kasę i w sumie to więcej prawie nic. No dobra, no następna skrzyneczka, pyk. Praktycznie to samo. Kolejna skrzyneczka. Praktycznie to samo. I Jeszcze gorzej, tylko gorzej. No dobra. A teraz podsumujmy te skrzyneczki, zanim przejdziemy sobie do tych kolejnych. Czyli tak, wydałem na to 22 tysiące, czyli mógłbym za to mieć z tych skrzyneczek, znaczy z tych książeczek, no 11 pakietów, nie? A tutaj mam 8. 8 tych, czyli tak jakby 4. Jakby 4 pakiety tych większych książek, bo te są dwa razy mniej dają, prawda? No dobra, no to zamiast sobie kupić 2,2 miliona, to mam 800 tysięcy kredytów, znaczy, no, fejmu. Ale słuchajcie, zobaczcie, z każdej leciało identycznie, jeśli chodzi o te książki, czyli tak jakby te 2000 jest tutaj wbudowane. Rozumiecie? Czyli tak naprawdę 3,5 tysiąca wydajemy na coś innego. A tym czymś innym są jakieś podstawowe surki i troszkę woreczków silvera. Po ile to daje? To nam daje po 200 tysięcy silvera. No dobra, no to 600 tysięcy silvera tutaj dostaliśmy. Tutaj dostaniemy to już milion. 1 020 000 i 1 300 000. Dostaliśmy 1 300 000, czyli zrezygnowaliśmy, jeszcze tutaj jest 200 tysięcy w pozostałych, czyli 1 500 000 około. Czyli zamiast dostać dużo fejmu, dostaliśmy no nieco ponad, znaczy nieco poniżej połowy tego fejmu, ale dostaliśmy do tego 1 500 000 kasy, więc jeśli komuś zależy bardziej na kasie niż na fejmie, to wygląda na to, że warto te skrzyneczki otwierać. Jeśli komuś zależy tylko na fejmie, no to warto sobie kupić te książeczki. Bo jest tutaj trochę fejmu, ale w tych woreczkach nie tak najgorzej z tą kasą jest. No zobaczcie, 1 500 000 kasy dostałem. No to nie jest źle. Jak na 4 skrzyneczki, prawda? Ale tutaj jakichś cudów, widzicie, nie ma co się spodziewać. Po prostu będzie trochę fejma, będzie trochę silvera. No dobra, a zobaczmy, co poleci z tych mocniejszych skrzyneczek. Dobra, tutaj dostaliśmy dwie książeczki po 200 tysięcy i troszkę silvera. Okej, ile to jest mniej więcej warte? 150 tysięcy plus tutaj dostaliśmy 300, 400, 450, czy około 600 tysięcy silvera dostaliśmy plus dwie książeczki po 200k. No to całkiem przyjemnie. A tutaj? O, dostaliśmy... Oho! Co to w ogóle jest?
Co to w ogóle jest? Muszę zaraz to obczaić. 800 tysięcy dostałem? Dostaliśmy znowu dwie książeczki, czyli wygląda na to, że są gwarantowane. Troszkę silvera jak wcześniej i dostaliśmy to samo, tylko wyżej. To niby jest warte 800 tysięcy. Ja muszę zobaczyć w ogóle, co to jest. Crystallized Spirit. Spirit crystallized through an ancient alchemical process. This can be used to craft any runic artifact of the corresponding tier. Aha, czyli możemy wytworzyć z tego jakikolwiek artefakt z tego tieru. Okej, zaraz trzeba będzie to przetestować. No dobra, no to widzicie, co wypada. Wypada taki losowy, można powiedzieć, artefakt siódmego albo ósmego tieru. No i tutaj to już fajnie. Czyli ta skrzyneczka wygląda na to, że jest bardzo spoko. Całkiem sporo fejmu. No i do tego jeszcze takie coś. Tylko teraz jak to użyć? Muszę znaleźć. Szukałem, szukałem i znalazłem. Mianowicie nie można z tego wytworzyć losowego artefaktu, bo to byłoby troszkę dziwne, nie? <laughs> Nie no, tak myślałem, że tak będzie, że po prostu pójdę do gościa o runek i powiem, dawaj mi jakiś losowy artefakt. No okej, dałem. Pff. Nie, tak to nie działa. Działa to tak, że mamy dodaną receptę do rzeczy, do których jest to przypisane. Czyli zobaczcie, on może zostać użyty do runicznych spraw. Czyli teraz do artefaktu mogę to zamiast artefaktu użyć, który jest z runek. Widzicie? Czyli tutaj mam na przykład artefakt, który jest z runek, no to mam jako drugą receptę po prostu to coś, taki dywanik ze złotem. Czyli mogę ten przywoływacz, Mistcaller, stworzyć nie przy pomocy artefaktu, tylko właśnie przy pomocy tego dywanika. Czy mamy tutaj też coś takiego? Mamy. Mianowicie może prawdopodobnie nam z tego wypaść jeszcze coś lepszego. I zobaczcie teraz na przykład tutaj, o, mogłoby nam coś takiego wypaść, że jest warte 14 milionów. Widzicie? No właśnie, teraz każdy tier ma swój taki dywanik i ten dywanik w zależności od tego, z czego jest zrobiony ten artefakt, któremu odpowiada, tyle będzie kosztował. Czyli mi wypadł w tym momencie, można powiedzieć, najtańszy ósemkowy, ale może wam wypaść prawdopodobnie z tych skrzynek znacznie, znacznie więcej. Więc cóż, no opłaca się. Opłaca się te skrzyneczki jedne, jak i drugie brać. Jeśli wam zależy bardziej na fejmie, no to możecie sobie, tak jak wcześniej wspominałem, możecie sobie wybrać zamiast tych skrzyneczek siódemkowych, możecie sobie wybrać tego fejma po 200 tysięcy, bo czemu by nie. Energii kupować się kompletnie nie opłaca, jak sami widzieliście.
A co nam wypadnie z tych skrzyneczek, z tych siódemkowych, no to raczej jest do przewidzenia. Ale co nam wypadnie z tych ósemkowych, tych, które są raz na tydzień, no to tutaj już mamy naprawdę duży rozstrzał i może nam naprawdę fajnie sypnąć. Także może czasami będzie warto przycisnąć, żeby sobie to dziabnąć. Artefakt niby było napisane 800 tysięcy, ale wcale aż tyle nie jest. Ale możemy sobie spokojnie tego użyć przy kraftowaniu czegoś, tak jak widzieliście, tam na przykład był artefakt za 500 coś tysięcy, to możemy śmiało przy tym tego użyć. Albo odwrotnie, możemy kraftując właśnie tego typu itemy, możemy sobie zobaczyć na market, czy coś takiego jest i wyjdzie nam taniej crafting danego tieru. Także dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku.